Czas na cyfrową transformację jest projektem Gminnego Ośrodka Kultury w Nieliszu, dzięki któremu w ramach zakupionego sprzętu oraz zdobytych umiejętności powstały pierwsze gminne wiadomości. Zapraszam na porcję bieżących informacji z gminy Nielisz. Jest takie miejsce w gminie Nielisz, o którym z pokolenia na pokolenia krążą legendy i ustne podania ludowe. Co to za miejsce? Jak je odnaleźć? Jak wygląda dziś, a jak będzie prezentować się w przyszłości? I dlaczego warto łączyć świat kultury i natury? O tym wszystkim opowie reportaż z Leśnictwa Nowiny. Miejsca owiane tajemnicą oraz związane z nimi podania ludowe zawsze budzą ciekawość. Polana w nieliskim lesie oraz stojący tam krzyż świętego Wojciecha jest właśnie jednym z takich miejsc, którym ustne przekazy ludowe dodają niezwykłości i tajemniczości. Jak głosi legenda, krzyż ma związek z próbą przewiezienia obrazu świętego Wojciecha z kościoła w Nieliszu do parafii w sąsiedniej Wielączy. Według podań woły ciągnące wóz z obrazem w pewnym momencie uklękły i nie chciały iść dalej. Odczytano to jako znak z nieba i obraz wrócił do kościoła w Nieliszu, gdzie znajduje się po dzisiejszy dzień, zaś krzyż postawiony przez wiernych upamiętnia tę historię. Miejsce o dużej wartości kulturowej dla lokalnej społeczności nabierze nowego wyglądu.
Znajdujemy się na terenie Leśnictwa Nowiny, w miejscu historycznym, w miejscu niewątpliwie ważnym dla mieszkańców gminy Nielisz, mieszkańców samego Nielisza.
Tak, jest to miejsce szczególne dla mieszkańców gminy Nielisz. Ma tutaj swoją historię, dlatego też tutaj się spotykamy w tym miejscu.
Jest to jedno z miejsc na terenie gminy, które ze względu na wartość kulturową zasługuje na uwagę i zainteresowanie. Dlatego też ważna jest jego estetyka, która wpisywałaby się w leśny charakter otoczenia. Dęby to drzewa długowieczne, dlatego najlepsze, żeby podkreślić charakter tego miejsca.
W tej wolnej przestrzeni, która jest tutaj między nami, w otoczeniu tego krzyża, dokonać nasadzeń kilku sadzonek dębu szypułkowego, dębu pięcioletniego, który został wyhodowany w naszej szkółce w Nieliszu.
Każde takie akcje proekologiczne cieszą mnie. Z zawodu jestem również leśnikiem, dlatego też dbam o przyrodę.
Oprócz tych symbolicznych nasadzeń, leśnicy prowadzą zrównoważoną gospodarkę leśną w regionie.
Prowadzenie zrównoważonej gospodarki leśnej polega na tym, że przychodzi etap na wycięcie drzewostanu, który osiągnął swój wymagany wiek rębny, po czym następuje odnowienie tej powierzchni, którą widzimy za naszymi plecami. Mamy tam już uprawę dębową, która powstała na ubiegłorocznym zrębie. Jest ona już nasadzona sadzonką dębu, która w tej chwili rośnie.
Nowy las nie rośnie tylko w tym miejscu. Leśnicy podkreślają, że rekordowa ilość nasadzeń zrekompensuje widoczne ubytki i pozwoli przyszłym pokoleniom cieszyć się nowym lasem.
W tym roku w leśnictwie Nowiny mamy rekordową ilość odnowień lasu, bo odnawiamy 15 hektarów. Jest to ilość bardzo duża. I w kolejnych latach ta ilość będzie oscylowała w okolicach 9-10 hektarów. Także nowe pokolenia lasu będą u nas przybywały.
Na Tydzień Bibliotek zaprasza Biblioteka Publiczna Gminy Nielisz. W dniach od 8 do 15 maja odbędą się spotkania autorskie, wystawy i spektakle. W tym roku wydarzeniu przyświeca hasło Moja, Twoja, nasza biblioteka. Honorowy patronat nad wydarzeniem objął wójt gminy Nielisz.
Od 8 maja w bibliotece oglądać będzie można wystawę prac najmłodszych twórców, uczestników konkursu plastycznego pod tytułem Moja Biblioteka. W tym dniu ogłosimy także w mediach społecznościowych trzech laureatów tego konkursu. Prace będą prezentowane w bibliotece do końca maja. Zwolenników poezji zapraszamy na spotkanie z panią Lucyną Marią Franz.
Tym razem autorka podzieli się ze słuchaczami swoimi szmaragdami i rubinami. Taki tytuł właśnie nosi jej ostatnie dzieło. Do biblioteki zapraszamy 10 maja na godzinę 10:30. Miłośnicy amatorskich form teatralnych będą mogli w bibliotece wziąć udział w babskich intrygach według scenariusza doktora Sławomira Franca. Sztuka pod tym intrygującym tytułem wystawiana będzie przez żeńską grupę teatralną. Prapremiera już 10 maja o godzinie 12 w Bibliotece Publicznej Gminy Nielisz.
Dla osób pragnących spędzić czas w towarzystwie indywidualności nietuzinkowych mamy zaproszenie do udziału w spotkaniu z panem Przemkiem Kossakowskim, dziennikarzem, podróżnikiem, autorem cyklu programów Kossakowski Szósty Zmysł, Inicjacja wtajemniczenie oraz książek Na granicy zmysłów czy też Drobna nieuważność. Na spotkanie zapraszamy już 14 maja w niedzielę na godzinę 16.
O tym, że sport to zdrowie, lepszy humor, nie trzeba nikogo przekonywać. Jak zapewnić sobie dobre samopoczucie? To proste. Wystarczy zapisać się na zajęcia prowadzone przez Gminny Ośrodek Kultury w Nieliszu. Piłka nożna, siatkówka, fitness, taniec to wszystko i jeszcze wiele więcej. Zapraszamy na halę do Gminnego Ośrodka Kultury w Nieliszu.
Spędzają czas miło i aktywnie, są dla siebie wsparciem i pomocą. Mowa o seniorach z gminy Nielisz. Kto raz zawitał w progach Dziennego Domu Senior Plus w Krzaku, nie wyobraża sobie życia bez wspólnej kawy, zapachu ciasta i wspólnych wycieczek rowerowych. W gościnnych progach Domu Seniora zawitaliśmy z kamerą Gminnego Ośrodka Kultury w Nieliszu.
Dzienny Dom Senior Plus to przyjazne, pełne dobrych emocji miejsce w krzaku. Stworzone z myślą o seniorach z gminy Nielisz chcących aktywnie spędzić czas. W domu seniora wszyscy czują się jak jedna rodzina. Razem celebrują swoje święta i jubileusze. Chętnie korzystają z zaplecza kuchennego, ale nie zapominają o aktywności fizycznej i umysłowej. Znakomitym treningiem pamięci są dla nich różnorodne gry. Seniorzy uwielbiają szczególnie planszówki. Dom seniora to miejsce, w którym można rozwijać swoje pasje i umiejętności. Wspólne zajęcia to też aktywność fizyczna na świeżym powietrzu. Nasi seniorzy uwielbiają rekreacyjne wycieczki rowerowe po okolicy. Przyjdź do nas, bo z nami na emeryturze jest wesoło!
Dziękujemy za uwagę. Żegna Państwa ekipa Gminnego Ośrodka Kultury w Nieliszu.